Witam, Essa Francessa Mordunki. Dzisiaj witam was na pierwszy filmie na tym kanale. Nie wiem, ile ludzi to obejrzy i jak się młodzieży spodoba moje gadanie o sobotnim teleturnieju w T V i tak dalej. Bez zbędnego przedłużania opowiem wam o wszystkich klęskach życiowych, jakie mi się w tym tygodniu przydarzyły. W poniedziałek poleciałam na bazar z samego rana, tak aby ta flądra spod dziewięć nie siurnęła mi pierwsza te kiełbasy od facetki dobrej takiej i polędwicy wieprzowej, bo ja pierwsza muszę se zamrozić, żeby była do zmielenia na święta ponownego przyjścia Chrystuska Jezuska Pana naszego. Wyszłam z bloku, na szczęście nie wykoniłam się przed blokiem, bo bym musiała zbierać grosiki na sztuczną szczękę. W każdym razie wyemigrowałam na bazar i spotkałam znajomą, z którą w hucie Ćmielów pracowałam, to se stanęłam i pogadałam. No i jak wiadomo Bożenka, czyli ja najlepsza, udało mi się wyszmuglować tę swojską i polędwiczkę do siatki z Tesco. Chciałam jeszcze powspominać stare czasy z babeczką od czosnku, ale pora na pierwsze karmienie mnie wzywała. No to pobiegłam skrótami, blokami i innymi wysiedliskami, aby dotrzeć do mojego skromnego mieszkanka i nim się kark mój obejrzałam, byłam już na swojej wycieraczce. Spojrzałam pod moje nogi, a tam jakaś kartka z napisem: jestem komornikiem i szukam pani Bożeny, jeśli mieszka pani pod tym adresem, proszę zgłosić się do skarżyska. A ja se tak pomyślałam, panie, ja do skarżyska mam daleko, nie będę z powrotem prosić Williama spod dwójki, żeby mi wagon bydlęcy załatwiał. Zgniotłam tę kartkę i podłożyłam ją grzbidupnej Gabryśce spod ósemi, a niech ma, rzuciłam siaty w kąt i pobiegłam do kuchni. Pokroiłam brukiew i zagęścił mąką. Rozkoszująca chwila nie trwała długo, gdyż ta stara kotara Dalida de Amur spod dwunastki prosiła o kilo soli. Ja jej stanęłam na progu buta i powiedziałam: słuchaj no, werando ty. Ja ci dałam w zeszłym tygodniu kilo, wczoraj kilo i dzisiaj też kilo. Jesteście bandą łaskawców, którzy chcą wyłudzić ode mnie kilo soli co chwilę, podczas gdy ja mam tylko rentę, emeryturę, odszkodowanie i ubezpieczenie i jeszcze R R S O. Wypchnęłam ją szybko i zamknęłam drzwi, bo nie mogłam znieść tej parchaczówny przed moim nosem. Zasiadłam z powrotem do talerza, a tam zostały jedynie okruchy po mojej brukiewce. Przez te dwie minuty darcia się na Dalidę de Amurindyk zdążyłam wkonić mi całą śniadanie, obiado, podwieczorko, kolację. Byłam załamana z powagi sytuacji, więc wyciszyłam moją Nokię i usnęłam. Ta historia była bardzo urzekająca i życzę wam zdrowych narodzin, ponownego przyjścia komornika do waszego domu i zdrowaś Staropolska. Żegnam się młodzież i apeluję o podwyższenie mojej renty. Z Bogiem, dobranoc, smacznego spirytusu.